Cześć, ja jestem Yarpenn, witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Odcinek ten nie należy do żadnej serii, ani Dwarven Bike, ani Dwarven Hike, ponieważ to, o czym będziemy mówić, jest w jakiś tam sposób uniwersalne. No i w dzisiejszym odcinku zamiast muzyczki w tle mamy ptaszki, wróbelki, no i od czasu do czasu stado wygłodniałych owiec, które gdzieś tam sąsiad niedaleko pasie. Chciałbym Wam dzisiaj zaproponować coś, co jest pewnego rodzaju alternatywą do bidona w rowerze. W poprzedniej recenzji widzieliście ocenę kilku bidonów, dzisiaj natomiast coś zupełnie innego. Będę omawiał bukłak. Bukłak rowerowy, a w zasadzie nie tylko rowerowy, o czym się za chwilkę przekonacie. Jest to bukłak firmy Deuter. I ten bukłak będziemy starali się włożyć do plecaka firmy Deuter, żeby zobaczyć, czy całość będzie w jakiś tam sposób funkcjonowała. No to zaczniemy od rozpakowania. Dobrze, bukłak mamy rozpakowany, ale opakowania nie wyrzucajcie. Przynajmniej na początku. Dlaczego? Dlatego, że tutaj z tyłu jest instrukcja. W kilku językach, no akurat w tym wypadku jest po niemiecku, po angielsku, francusku, chyba tak, hiszpańsku, jak i jakiś krzaczki, chyba japoński. No i tej instrukcji tutaj nie wyrzucajcie, warto przeczytać. To nie jest tak, że te instrukcje są tylko ze względu bezpieczeństwa, żeby się tam producent mógł ubezpieczyć. Czytajcie, ponieważ zwykle są tutaj podane bardzo ważne informacje. W przypadku tego bukłaka podane jest tutaj dokładnie krok po kroku, w jaki sposób ten bukłak należy pielęgnować, co gdzie trzeba odkręcić i żeby regularnie czyścić, szczególnie jeżeli w tym bukłaku będziecie przewozili słodkie płyny. Przeczytajcie. Ze 2 albo 3 razy w życiu nie przeczytałem instrukcji, do dzisiaj żałuję. I od tego czasu czytam zawsze, no jak się śmieją, nawet jak kupuję żarówkę, czytam w ogóle o co z tą żarówką chodzi. No i się sąsiad musi trzaskać, no. To tyle na temat opakowania, bardzo łatwy unboxing. Przechodzimy do samego bukłaka. Niby jest to bukłak firmy Deuter, ale tak naprawdę jak tutaj sobie spojrzymy, to jest to bukłak firmy Source, jest to dużo większa firma, która zajmuje się produkcją tego typu rzeczy. Natomiast no, Deuter się pod to niejako podpiął, dał swoją naklejkę, że jest to produkt firmowy. Dobra, niech będzie. Ale dzięki temu przynajmniej wiem, że ten bukłak działa, ponieważ moja żona do tej pory miała bukłak firmy Source, który okazało się koniec końców, że jest dokładnie tym samym bukłakiem. Jest to bukłak 3-litrowy, w ogóle w sprzedaży są bodajże 1,5-litrowe, 2-litrowe na pewno i 3-litrowy. Wziąłem największy. Wygląda on tak o. Dlaczego wziąłem największy? Dlatego, że on był tylko Bardzo nieznacznie, jakieś groszowe sprawy droższe od 2-litrowego i 1,5-litrowego, no a między 2 litry a 3 litry jest litr różnicy, co bardzo sprzyja celowi, po co ja w zasadzie ten bukłak kupiłem. No a po co? Po to przede wszystkim do wędrowania. Na dłuższe wyprawy często się okazuje, że tych płynów mamy za mało i zwykły bidon albo powiedzmy termos może być niewystarczający, szczególnie jeżeli odcinki są dłuższe i nie spodziewamy się w najbliższym czasie spotkać ani żadnego schroniska, ani tym bardziej sklepu. Więc do takiego bukłaka wleję 3 litry, no, ten 1 litr da mi tak naprawdę czasami nawet w zapasie ewentualnie 2, 3, może więcej godzin, w zależności od rodzaju wysiłku, jaki mam. No i oczywiście bukłak ten będę również używał na rowerze, szczególnie na te dalsze wyprawy 50 plus kilometrów, szczególnie w lato, kiedy robi się na tyle gorąco, że zimny płyn w bidonie po 20 minutach zamienia się w ciepłą zupkę. Z czego składa się bukłak? Bukłak składa się z dwóch zasadniczych części. Część właściwa, czyli bukłak, oraz rurka wężyk. Tak? Tą rurkę przymocowujemy sobie tutaj, tutaj jest taki, tutaj trzeba wcisnąć, jest takie coś. I już, i trzyma, gotowe. I możemy z tego wężyka korzystać. Natomiast w tym momencie skupimy się jeszcze na samym bukłaku. Żeby go otworzyć, żeby go napełnić, robimy tak. W tą stronę. Ściągamy. I w tym momencie już możemy otworzyć. Ciach. Zobaczcie, że w tym momencie wkładam całą rękę do bukłaka. Czyli tak naprawdę bardzo fajnie można sobie ten bukłak czyścić. Regularne czyszczenie jak najbardziej wskazane. Można go sobie czyścić, nie trzeba żadnych jakichś specjalnych maszynek, jakichś wyciorów, jakichś szczotek. Po prostu wkładamy rękę i tradycyjną gąbką gdzieś tam w kuchni można sobie ten bukłak wyczyścić. Oprócz tego mamy ten wężyk. No teraz zamkniemy sobie. Wężyk jest bardzo fajny. W sprzedaży również znajdują się takie specjalne, jakby to powiedzieć, ocieplacze, które można przeprowadzić przez cały wężyk i dzięki temu korzystać z bidonów w zimie przy bardzo niskich temperaturach. Ponoć działa, ale nie jestem tego pewien. No nie sprawdziłem po prostu. No i dobra, i tutaj w tym miejscu przy nowym bidonie mamy jeszcze plastik. Jeden plastik ściągamy.
Tak sobie myślę, że chyba nie tylko ja chcę dzisiaj skorzystać z tej ciepłej pogody. Sąsiad skończył kosić trawę, ale teraz coś owce wygłodniały, pewnie będą beczeć. Wracając do bukłaka. Bardzo ważne jest, żebyście go czyścili. O tym już wspomniałem i będę pewnie jeszcze wspominał kilka razy. Jak go nie wyczyścicie, to któregoś pięknego dnia, szczególnie jak wlejecie coś innego niż wodę, ten bukłak wam po prostu zgnije. Coś fajnego wyrośnie, no i niekoniecznie będzie zdrowe dalsze korzystanie. No i tutaj jeszcze jest taki dodatkowy plastikowy element, który zahaczamy o wewnętrzną kieszeń plecaka, po to, aby ten bukłak był stabilny. Tu będzie płyn i po to, żeby to się nie wylewało, żeby ten płyn gdzieś przypadkiem nie przeciekł. No nie powinien, ale no lepiej się upewnić, tak. Dobrze. No i teraz oczywiście mamy bukłak, jest rurka, montujemy rurkę, ciach. No i teoretycznie to ma być coś jakoś tak. Gdzieś tam jest sobie ten bukłak w plecaku. No i tutaj mamy tą rurkę, która wystaje z tego plecaka. No i z tej rurki możemy oczywiście korzystać, by się czegoś tam napić. Sama rurka wygląda tak. Zdejmujemy. Bardzo fajna rzecz, szczególnie dla osób, które będą na rowerze jeździły niekoniecznie po czystych, fajnych asfaltach. Osób, które lubią się na rowerze pobrudzić, pojeździć po błocie. Czego tego typu zamocowanie. Oczywiście to chroni ustnik. Wcześniej było koszenie trawy, a teraz ktoś tnie drewno. Super. No, zalety mieszkania na wsi, kontynuujemy. Będzie to wykorzystane przez osoby, które nie będą jeździły na asfalcie, które się lubią pobrudzić na rowerze. Z jednej strony fajnie, że ten ustnik jest chroniony, ale z drugiej strony nie wyobrażam sobie podczas jazdy tego zdejmować, w związku z tym no coś za coś. No i tutaj oczywiście gumowy ustnik, który naciskamy ustami, tak, ustami, zębami, po to, żeby, no i oczywiście trzeba pociągnąć. W związku z tym podczas jazdy, jeżeli mamy wyższe tętno, no to niekoniecznie musi być to takie łatwe, ale z bidonem jest podobnie. Tutaj troszeczkę mocniej trzeba zaciągnąć, żeby ten płyn poleciał. Sam ustnik, zobaczcie, tutaj się w tym momencie jakoś tak magicznie wykręca. Jak dobrze pociągniemy, wszystko robimy delikatnie, nie za mocno. Jak dobrze pociągniemy, to to wychodzi. I to są elementy, które tu są opisane w instrukcji, które również należy czyścić. To chyba też można zdjąć, ale na razie tego nie będę robił. Później jeszcze się z tym pobawię. No i to tyle na temat ustnika i bukłaka. Bardzo fajna rzecz, 3 litry płynu, to jest de facto 6 standardowych półlitrowych bidonów. I dopiero potem należy się gdzieś zatrzymać, żeby ewentualnie no, ten bukłak napełnić kolejnym zakupionym gdzieś płynem albo ewentualnie wlaną wodą gdzieś z jakiegoś czystego wodopoju. No i ten bukłak oczywiście przydałoby się w czymś wozić. W związku z tym mamy plecak. Jest to plecak Deuter Race Exp Air. Jest to wersja czerwona, bo ostatnio taki mam tak czerwone ciuchy, w związku z tym postanowiłem, że plecak będzie również czerwony. Jest to bodajże jedyny plecak z oferty firmy Deuter, który posiada coś takiego. Tutaj oprócz tego, że te szelki są w formie siatki, bardzo wytrzymałe, ale jednak siatki, to również ta siatka jest na plecach. Nie ma tego standardowego jakichś wycięć, rowków i tak dalej, tylko przez całą długość plecaka, zobaczcie sobie, jest przeciągnięty plecak. Tylko tutaj na lędźwiach są gąbki. Po co to jest? Jest to chyba najlepsza oferta dla osób, które ekstremalnie się pocą, czyli takich osób jak ja. Przy standardowym plecaku, który miał zamiast siatki miał te wycięcia, one nie odprowadzają wilgoci w takim czasie, jakim ja bym sobie życzył, i te plecy mimo jazdy w rowerowej koszulce przy bardzo gorącym dniu pozostawały jednak troszeczkę wilgotne, troszeczkę spocone. Przy takich plecakach, przy takim rozwiązaniu ten efekt jest dużo bardziej zminimalizowany. A skąd to wiem? Wynika to z moich doświadczeń, które wyniosłem przy używaniu plecaka do trekkingu. Jest to plecak, zaraz wam powiem, Futura 32, również od Deutera, za chwilkę go pokażę. No i to jest chyba właśnie taki mój jedyny plecak z oferty Deutera, który ma takie rozwiązanie. No i teraz, co możemy o tym plecaku powiedzieć? O ile dobrze pamiętam, tak, momencik. Tak, o ile dobrze pamiętam, plecak jest 12-litrowy. Z tym, że tutaj przy tych 12 litrach jeszcze jest taki element jak możliwość powiększenia tego plecaka chyba o 2 litry. I teraz pytanie, czy to jest 10 plus 2 czy 12 plus 2? Tego nie jestem pewien. I gdzie to się otwiera? Tutaj jest suwak na całej długości. O, dokładnie tu. Otwieramy i w tym momencie plecak powiększa się. Niewiele, bo niewiele. To jest dokładnie ta odległość. Jak to się policzy, to może faktycznie będą te 2 litry. I to w momencie, jakbyśmy chcieli coś większego przewieźć, może się nam te 2 litry przydać. A zazwyczaj można to sobie spokojnie zamknąć.
Bo celem tego plecaka nie jest przewożenie wielu rzeczy. Celem tego plecaka jest pomoc tym osobom, które nie lubią wozić rzeczy z tyłu w koszulce, w tych kieszonkach. A teraz leci samolot. Ja jestem jedną z tych osób, ja się pocę bardzo mocno. Jak mam sobie z tyłu tutaj w koszulce przewieźć na przykład komórkę, to po godzinie ta komórka przeżywa test wodoodporności. Dokumenty to samo, pieniądze to samo, to potem wyciągam i to jest gnój. Więc ja nie lubię tutaj w koszulce czegoś nosić, w związku z tym przydaje mi się plecak. No i od tego plecaka chcę być odseparowany po to, żeby ta wilgoć gdzieś, no tak, uciekała. Czyli tutaj to, o czym wspomniałem. Sam plecak, elementy odblaskowe, napisy są jak najbardziej odblaskowe i to widać. Dwie boczne kieszonki. Tutaj wchodzi 0,75, pół litra na pewno, 0,75 musiałbym, a też, bo one są po prostu wyższe, ale jest kieszonka, ale nie ma już tutaj tej szelki, która ewentualnie mogłaby ścisnąć jeszcze ten bidon tutaj u góry, żeby go zabezpieczyć przed wypadnięciem na bok. No a coś za coś. A co dalej? Jak spojrzymy do środka, jestem w stanie to jeszcze bardziej otworzyć? Nie. Tu w środku, no oczywiście standardowa, żeby coś sobie złapać. Tutaj jest jedna kieszeń do końca. Tu jest druga kieszeń, czyli główna komora. Tutaj mamy coś jeszcze? Tutaj nic nie ma. Dobra. Czyli tutaj są dwie główne kieszenie. Ta bardziej wewnętrzna i tu. Później kieszonka tutaj. I w tej kieszonce mamy standardowo, żeby sobie przypiąć jakieś klucze, coś tam, coś tam. Dwie mniejsze kieszonki, takie siateczkowe. I jeszcze jedna kieszonka, taka tajna, ukryta kieszonka na jakieś kolejne rzeczy. No i prawdopodobnie ta kieszonka tutaj, ona będzie najbardziej chroniona od jakiegoś mniejszego deszczu, bo przy większym deszczu to trzeba wyciągnąć sobie po prostu osłonkę tą przeciwdeszczową, ten płaszczyk, który właśnie teraz wyciągniemy. To jest tak. I tutaj mamy, wyciągamy. Aha, tu jest jeszcze jedna kieszonka, w której jest siatka, którą możemy zamocować sobie tutaj, ciach. I tutaj ciach. I tutaj teoretycznie powinien wejść kask albo jakaś inna rzecz, którą chcielibyśmy sobie przewieźć. Także ona się śmiała, że mój kask tu nie wejdzie, bo mam za duży łeb. No. I to jest to. I tu całkiem od dołu, jak sobie zobaczycie, w tym miejscu Fluorescencyjna, nie wiem czy fluorescencyjna, ale jak to się mówi, oczojebna osłonka przeciwdeszczowa. Daje bardzo fajną widoczność z dużej odległości. Jechałem w podobnej w zeszłym roku, w dużym deszczu i naprawdę mam wrażenie, że byłem widoczny z bardzo daleka. No, przynajmniej fajnie jest mieć takie wrażenie. No i oczywiście, w momencie jak pada deszcz, ciach, zakładamy tu od dołu i to tyle. No i oczywiście teraz to trzeba złożyć, no bo tak, test był, no bo recenzja bukłaka, no i chcemy zobaczyć, czy ten bukłak do tego plecaka wejdzie. Bukłak Deutera, plecak Deutera, więc powinno to pasować. No i teraz mamy plecak. No przydałoby się tutaj coś wlać, ale zostawimy to. No i sprawdzamy, w jaki sposób to działa. Czyli trzeba włożyć tak. I tutaj właśnie ta wewnętrzna kieszeń służy do przechowywania tego bukłaka. Wkładamy. Wkładamy, wkładamy, wkładamy do końca. I teoretycznie... Aha. A jakbyśmy zrobili tak? Patrzcie, co ja teraz robię. A jakbyśmy tu przerobili? O. Możemy zrobić coś takiego. Możemy sobie zablokować po to, żeby ten bukłak był tutaj mniej więcej nieruchomy. No i oczywiście trzeba przepleść sobie tą rurkę. Gdzie jest ten system? Tu odblokowujemy. Tutaj się robi dziura. Przeciągamy tu na drugą stronę. Wychodzi. Zamykamy plecak. I jest. Tu oczywiście można sobie to dać na boczek. Zamykamy zamknięcie. Plecak na plecy. Tylko czy ja się teraz zmieszczę tutaj. Proszę bardzo. No i ten wężyk, zobaczcie, on sobie tutaj zwisa. Można to sobie bardziej wciągnąć tam do plecaka czy coś. No i w tym momencie chcemy się napić. No i teraz pytanie, otwieramy to, zostawiamy czy nie zostawiamy? No dobra, zdejmuję. No i ciach, puszczam i jedziemy dalej. Fajnie właśnie sobie tutaj tak poprowadzić, żeby to nam nie przeszkadzało podczas jazdy. Niektórzy są wrażliwi, jak coś tam przeszkadza i no tutaj może się ten dynks, to może latać, no może tu się obijać. Więc można to ewentualnie zająć, bo to jest tylko na sznureczku przywiązane. No i sobie pijemy. Ciach. I tak to mniej więcej wygląda. Może się troszeczkę przysunę bardziej. Tak.
Ten bukłak, który w tym momencie mam w plecaku, za tydzień od momentu, w którym nagrywam ten film, będzie przetestowany w zupełnie innych warunkach, w warunkach nierowerowych. Jedziemy na Teneryfę z Helgą i będziemy próbowali wejść na wulkan Teide, 3700 metrów nad poziomem morza. Zobaczymy, czy tam w ogóle jeszcze tlen jest. Wchodzimy z 2600. No i w związku z tym ten bukłak będzie mi bardzo potrzebny, jako że mam bardzo duże zapotrzebowanie na płyny, a nie chciałbym się odwodnić w tamtym miejscu. No i spodziewam się, że raczej będzie taka no dosyć mocna lampa, no bo że trafimy na jakiś taki chłodniejszy dzień z chmurami. No i ten bukłak będzie wykorzystany. No tamtych sklepów nie będzie, schronisk nie będzie, ponoć na górze coś można kupić z automatu, ale ceny są duże. W związku z tym tu wchodzą 3 litry, a i tak jeszcze prawdopodobnie coś do tego plecaka weźmiemy, z tym, że nie biorę tego plecaka, bo on jest rowerowy i ma tylko 12 litrów, tylko bierzemy plecak Futura 32. Również od Deutera, już troszeczkę używany. Bardzo fajny, pojemny plecak i tak naprawdę nie będę go Wam pokazywał, bo on jest dokładnie taki sam jak ten, który mam na plecach, tylko 20 litrów większy. To są dokładnie te same rozwiązania, plus dodatkowe kieszonki, plus dodatkowe oczywiście tutaj różne sznureczki, sprzączki z tej strony, z tej strony, po to, żeby sobie pewne rzeczy ściągnąć. Tutaj jeszcze mamy pewne rzeczy i ten plecak biorę ze sobą na Teneryfę. Z nim będę wchodził na górę i tutaj będzie zarówno bukłak, jak i cała reszta rzeczy, która będzie mi potrzebna. Jedzenie, ewentualnie jakieś ciuchy dodatkowe i duża ilość kremów do opalania. A oczywiście jeszcze możemy zobaczyć, czy bukłak wejdzie do tego plecaka. No trudno, żeby nie wszedł, ale dla pewności sprawdzimy. A, jeszcze jedna rzecz, zanim włożę ten bukłak do tego plecaka. Te elementy, które tutaj są, te wszystkie, ciach, to, są wymienne. Czyli jeżeli zgubicie, zepsujecie, pogryziecie na amen, albo wam zgnije, bo nie będziecie o to dbali, to można te elementy wymienić, ale koszt wymiany jest dosyć duży. Na drobnicy się zarabia najlepiej. Są to, no po prostu no bukłak się kupuje raz na wiele lat, a takie rzeczy psują się zdecydowanie szybciej, no i ludzie na tym zarabiają. No to włożymy teraz bukłak do plecaka.
No i to przekładamy na tą stronę. Można to sobie przełożyć przez to i działa. No i za kilka chwil zobaczycie ujęcia z terenu wraz z krótkim podsumowaniem, bo po prostu po tym teście postaram się jeszcze dorzucić kilka słów, żeby powiedzieć, czy faktycznie ten zakup uważam za udany i czy to rozwiązanie zagości u mnie na dłużej. Deuter Bike Exp Air 15-litrowy. Pierwsze wrażenia? Niby 15 litrów, ale po nalaniu 2 litrów do bukłaka, włożeniu tego bukłaka do plecaka, o, chyba jakaś ryba albo ptak. Po włożeniu tego bukłaka do plecaka, tak naprawdę w plecaku tego miejsca dużo nie zostało. Włożyłem jeszcze wiatrówkę, trochę dokumentów, komórkę, klucze, chyba jakiegoś batona. No i tak plecak, wam powiem, nie jest nabity, ale widzę, że jest w nim dużo. Więc jest to taka ilość, powiedziałbym, idealna, ale gdybym miał włożyć jeszcze na przykład lustrzankę do środka, no to już nie ma takiej opcji. Co przy poprzednim plecaku, który był plecakiem bardziej turystycznym, no raczej no udawało mi się, aczkolwiek nie był on tak wygodny. No tutaj to opcja z tą siateczką, rewelacja, to rewelacja. Aha, i żeby skorzystać, trzeba odkręcić. Odkręcamy, naciskamy i leci. Więc bardzo wygodne. Zobaczę jeszcze, jak bardzo ten ustnik będzie się tutaj brudził, bo normalnie jest to taka czarna zatyczka. Natomiast no, w trakcie jazdy, jeżeli potrzebuję to obsłużyć jedną ręką, no to tak zatyczkę odciągać nie bardzo. Jedyne, co tutaj jeszcze muszę obadać, to jest wpływ tego wężyka tutaj dokładnie na to miejsce, bo ta kamera jest tak, tu. Ta kamera jest tu w tym miejscu, w związku z tym to tutaj troszeczkę mi ociera i nie wiem, czy nie będzie wpływało na to, czy przypadkiem ten wężyk, ta rurka nie pojawi mi się w kadrze. A co chciałem powiedzieć? Zgodnie z obietnicą testowałem bukłak, 3 litry, wlałem 2, jeszcze mam, nie wiem ile, ale coś tam mam. Fenomenalna sprawa. Mamy za sobą 3 godziny 40 minut trekkingu, a mimo to w bukłaku płyn nadal jest bardzo chłodny i jest to bardzo fajne. Także jak najbardziej polecam. No, bidon już w tym momencie raczej by wymiękł. Po pół godzinie w gorący dzień mam już zupkę w bidonie. Także myślę, że od dzisiaj zacznę używać tego bukłaka regularnie, także podczas jazdy na rowerze.
I to by było dzisiaj na tyle. Bukłak 3-litrowy od Deutera, Deuter Streamer, tak on się właściwie nazywa, na koniec poznaliście nazwę. Jeżeli podobał Wam się ten film i sądzicie, że może komuś on się przydać, to po prostu pokażcie go tej osobie, podzielcie się tym filmem. No i taki mały tutaj, żeby było wiadomo, co macie zrobić dalej. I to tyle na dzisiaj. Cześć.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku vloga Krainy Yarpenna. Ja jestem Yarpenn. No i dzisiaj... Co my w ogóle dzisiaj zrobimy? I to tyle z mojego nagrywania. Sąsiad postanowił sobie kosić trawę.